Gracjan Rostocki.
Ej, ej, to rap o prostakerze. Rap o prostakerze zawsze będzie wszędzie. Rap o prostakerze, yo, yo, yo. Jestem sobie na X-rayu. Nigdy nie przypuszczałem, że będę borykać problemami z prostatą. Guetro, Guetro, Guetro ma w domu getto. Jestem mistrzem, zarabiam milion netto. Nie wiem, co ja rapuję, ty mi się dwa chuje. Jeden matki, drugi ojca, trzeci twojej starej bojca. Ścisz mi bolca, ścisz mi bolca. Niczym tej głupiej babie z prostakera plus. U mnie w domu mój dziadek to jest prostaker. Twoja matka to jest wiele matek. Nie wiem, co ja powiedzieć, ponieważ tu jest szmatek.
<laughs> Zajebista to jest.
Szmatek. Inaczej szmatek, nie wiem, co ja tu powiedzieć, skoro ja jestem nikim.
Gucci
Nie wiem, co mam tu powiedzieć, w domu mam netto, netto, getto, netto, netto, getto, netto, getto.
Gucci Mane. Zajebista.
Nie wiem, co powiedzieć, ale w domu ja mam netto. Dzwonię do policji i mówię mu, że stoi. Zaraz pewnie ojciec mu w łeb przypierdoli. Prostakerze, powiedz nam, czy żyjesz? Prostakerze, udowodnij, że nadal żyjesz.
Prostata.
Yo, jestem dziwny.
Prostata.
Yo, jestem nikim.
Mam problem z prostatą.
Chce mi się oddawać mocz, ale jestem nikim.
Yeah.
Oddaję mocz, oddaję mocz, oddaję mocz, oddaję mocz, oddaję mocz, oddaję mocz, a tutaj zakapowany.
Mam problem z prostatą. Bawiłem się już tatą. Mówi już mamo, coś nie możesz mato. Ja idź już do Biedronki. Kup nowe kondomki, yeah. Idź sobie do stonki. Lubi, lubi dupę do jej prostaty honki. Mówi, że Honda jest wolna. Masz tępy, jesteś głupi. Bez sensu, dobra, koniec, koniec, koniec. Załóż sobie worec już na głowie. Au, au. Prostaker plus, plus, plus.
Czego nie chcesz oddać moczu, wytłumacz to mi? Ponieważ oddanie moczu to jest jak oddanie krwi. To jest takie zaraperskie prostakerze na eterze, twoja stara w eternecie, twoja stara w internecie.
Mogłeś na auto... Mogłeś na autotune to zrobić.
Tutaj jest pan, pan prostaker, zaraz wiele matek się zgłosi, żeby go urodzić, narodzić, wypłodzić, zapłodzić, wypłodzić, zapłodzić, zarodzić.
Gucci Mane. Mane.
Pan prostaker jest niezawodny, lubi sobie wodny, napije się wody, zawiąże se buta, I będzie stał mi fiuta.
No pan Gucci Mane.
Ej, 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 prostakerze, powiedz, czy żyjesz, czy jesteś nienormalny. Proszę, powiedz mi. Jestem dziwny, ale fajny. Jestem dziwny, ale spoko. Zaraz, kurde, będzie oko i zrobię ci perskie oko. A tu, kurde, lubisz kakao, lubisz kakao, lubisz kakao, lubisz kakao, lubisz kakao, lubisz kakao.